Aktywność fizyczna jest niezbędna na każdym etapie naszego życia. U dzieci i młodzieży zapewnia prawidłowy rozwój organizmu i wykształca pozytywne nawyki na całe życie. Regularna aktywność fizyczna wpływa na rozwój układu kostnego, zapewnia sprawność krążeniowo-oddechową, uwrażliwia tkanki na działanie insuliny, wpływa pozytywnie na układ immunologiczny, wpływa korzystnie na proces koncentracji, zapamiętywania, a przez to nauki, dba o zdrowie psychiczne oraz pomaga utrzymać prawidłową masę ciała, przez co zmniejsza się ryzyko rozwoju insulinooporności, otyłości, cukrzycy typu drugiego oraz chorób układu krążenia. Według Światowej Organizacji Zdrowia dzieci i młodzież w wieku od 5 do 17 lat powinny przez cały tydzień, średnio przez co najmniej 60 minut dziennie, uprawiać dowolną aktywność fizyczną o charakterze aerobowym o umiarkowanej lub wyższej intensywności. Co najmniej 3 dni w tygodniu należy przeznaczać czas na wysiłek aerobowy o wyższej intensywności oraz na ćwiczenia wzmacniające mięśnie i kości. Przykładem wysiłków o charakterze aerobowym jest jazda na rowerze, jazda na rolkach, skakanka, szybkie spacery i wszystkie gry, w których jest bieganie albo ściganie. Dzieci i młodzież uczą się przez naśladowanie, dlatego jeżeli sami wybieramy schody zamiast windy, spacer zamiast leżenia przed telewizorem, czas na sport zamiast scrollowania telefonu, dajemy im najlepszy przykład i budujemy w nich najzdrowsze nawyki, które oni mogą sami dalej rozwijać. Napisz w komentarzu, jaka jest Twoim zdaniem najfajniejsza korzyść z uprawiania aktywności fizycznej. Pa!